Siemanko, siemanko. Akurat przejeżdżam koło wiatraków, więc chcę Wam pokazać z bliska, jak słychać. Nie wiem, czy ten mikrofon wyłapie. Wiatr dosyć jest fajny, mocny, więc pracuje to nieźle. Zaraz pójdę tam, sprawdzę pod wiatrakiem, czy jest głośniej, czy nie. Ale jestem w jakieś 50 metrów, może trochę więcej od wiatraka. No tu jest cała farma zresztą. Tak to wygląda. Produkcja jest niezła. I to chyba będzie dzisiejszy live, bo nie wiem, o której dotrę do domu. Czy uda się przed 8 jeszcze coś nakręcić jakiś film, czy pokazać coś na live'ie. Krzysztof, siemano. Ale chciałem Wam pokazać tak, z jednej strony ekologia, farma ekologiczna, a z drugiej strony zobaczcie, co tu się dzieje. <clears throat> Także jest właśnie taka. Kupę śmieci, puszki. I to nie wiadomo, to chyba było gdzieś z jakiś po jakiejś zbiórce może. No nie wiadomo, tych szmat jest tu dużo, tych śmieci. No ale to jest no brak słów, szkoda to komentować nawet. Opony, dużo, tak jak mówię, dużo różnych rzeczy tutaj wysypanych. Tak się zastanawiam, czy jest tu jakaś kamera. Powinna być jakaś kamera, to by zaraz by było wiadomo, kto tu wyrzuca. 6 osób mnie ogląda, idę w stronę wiatraka. Tak jak widać, wiatrak Vestas. Dosyć silny wiatr jest. To właśnie syf jest taki. Z jednej strony ekologia, a z drugiej strony właśnie tak jak tutaj piszesz, PP syf.
Gdzie ta farma wiatrowa? To jest zachodniopomorskie, wioska niedaleko Widuchowej. Tu akurat to nie ma jakby znaczenia, gdzie ona jest. 15 osób mnie ogląda, siemano Fabi. <clears throat> Wiatr jest dosyć silny. To ciekaw jestem, co to za budynek gospodarczy był, może jakaś stróżówka. Nie wiadomo, co tu jest. Tu już coś na tym polu jest.